Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś przed naszą X-komową kamerę zaprosiliśmy naszego kolegę z pracy oraz jedną z najbardziej znanych osób w polskiej, jak i międzynarodowej społeczności overclockerów, Marcina Rybę Rywaka. Zapraszamy. Dla osób niewtajemniczonych overclocking to proces, w trakcie którego zwiększamy szybkość oraz wydajność komputera powyżej wartości oferowanych nam fabrycznie przez producenta. Marcin swoją przygodę z podkręcaniem rozpoczął w dwa tysiące trzecim roku, chłonąc wiedzę od znajomych, jak i członków legendarnego forum Tweak kropka p l. Od tego momentu zaczął rozwijać swój warsztat, wymyślając coraz to wydajniejsze sposoby na przetaktowanie parametrów komputera. Równocześnie rozpoczął produkcję zaprojektowanych przez siebie agregatów chłodniczych oraz kontenerów służących do chłodzenia przegrzewających się do czerwoności komponentów suchym lodem bądź ciekłym azotem. Od dwa tysiące ósmego roku Ryba z sukcesami brał udział w wielu międzynarodowych mistrzostwach overclockerów, gdzie wyrobił sobie reputację jednego z najlepszych zawodników w tej dziedzinie. Do największych osiągnięć należy pierwsze miejsce w Europie oraz drugie na świecie podczas M S I Master Overclocking Championship w dwa tysiące dziewiątym oraz dwukrotne zdobycie trzeciego miejsca podczas Mistrzostw Świata M S I w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące dwunastym roku. Na przestrzeni lat Marcin współpracował z topowymi vendorami oraz producentami sprzętu komputerowego, gdzie udzielał swojej wiedzy w ulepszaniu oraz optymalizacji produktów. Ze mną Marcin Rywak, witamy Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Marcin, powiedz mi, kiedy zaczęła się Twoja przygoda z overclockingiem?
No, zaczęła się, kiedy byłem dość młodym chłopakiem, gdzieś na granicy trzynastu czternastu lat, kiedy nie mogłem sobie pozwolić na zakup lepszego komputera. Wiadomo, jestem uzależniony bardziej od budżetu rodziców. Wtedy dostawałem już pierwsze informacje od kolegów, jak, że istnieje coś takiego jak możliwość podkręcania komputerów, no i później się wszystko potoczyło, że przerodziło się to w hobby, pierwsze kontakty z forum tweak kropka p l i całym community osób, które się pałają czymś takim jak podkręcanie komputerów, no i potem to się przerodziło w pasję i udział w zawodach.
A powiedz mi, jak dużo sprzętu musiało spłonąć podczas właśnie całego tego procesu doskonalenia Twoich umiejętności?
Spłonęło w moich rękach dość, dość mało sprzętu, można to porównywać <clears throat> pomiędzy poszczególnymi osobami, ale ja starałem się zachowywać dość duży umiar i delikatnie traktować sprzęty i wszystko polegało bardziej na tym, jak bardzo dobrze zabezpieczyliśmy sprzęt do takich zabaw, no ale wiadomo, od pewnego poziomu już bardzo ostro traktowaliśmy ten sprzęt, no i wtedy jednak faktycznie usterki się zdarzały. No, kilka procesorów, płyt głównych i kart graficznych psuło się po prostu też z czasem od wyżyłowanych parametrów.
Popularna jest opinia, że ilu overclockerów, tyle sposobów na chłodzenie przegrzewających się komponentów. Powiedz mi, jak długo trzeba eksperymentować, aby odnaleźć ten wyjątkowy patent, który pozwala przegonić nam konkurencję?
To jest duża wiedza Z zakresu, jak dany sprzęt działa, bo nie ma jednej uniwersalnej metody, która spisuje się zawsze do wszystkiego. To trzeba odpowiednio dopasować, czy sposób montowania chłodzenia, jakie pasty używamy, jakiego zasilacza, jakich modyfikacji wykonamy. Jest bardzo dużo zmiennych i generalnie każda nowa platforma czy architektura wymagała na nas pewnego rodzaju zmianę podejścia do tego, w jaki sposób robimy testy i w którym kierunku podążamy, bo jak wiadomo, ustawień w BIOSie jest bardzo wiele i to, tego, to się zwiększa jeszcze dodatkowo z czasem i po prostu mamy większy wachlarz możliwości i musimy obrać konkretny kierunek już w konkretnym celu, jak bardzo i jakie zmiany wprowadzamy w stosunku do pamięci, procesora czy karty graficznej.
Czyli te wszystkie udoskonalenia, które producenci nanoszą na, na komponenty, z którymi pracujecie podczas takich zawodów, to Twoim zdaniem jest rzucanie kłód pod Wasze nogi, czy raczej jakieś ułatwienie, które sprawia, że cały ten proces jest dużo łatwiejszy?
Z jednej strony jest to utrudnienie, bo mamy coraz więcej opcji w BIOSie czy w samych możliwościach zmiany, ale powoduje to, że mamy większy wachlarz możliwości do zmian i po prostu im więcej czasu poświęcimy na obeznanie się z konkretnymi funkcjami, jak one działają i jak reagują na poszczególne zmiany, wtedy możemy coraz lepiej dbać o ten sprzęt i podnosić tą poprzeczkę wydajności do góry.
Mhm. A nie jest tak, że te wszystkie zmiany, które producenci nanoszą na swoje produkty, nie powodują, że cały proces overclockingu staje się dużo łatwiejszy i bardziej dostępny dla zwykłego użytkownika komputerów?
Znaczy jest coraz więcej opcji automatycznych, które ułatwiają tak jakby wejście w znajomość tematu podkręcania i w jakim stopniu zmieniać dane parametry pracy komputera, ale po prostu architektura z roku na rok robi się coraz bardziej skomplikowana.
Mhm.
Ona się rozrasta nie tylko pod względem ilości tranzystorów, ale też pod względem tego, w jaki ona sposób jest zaprojektowana i pracuje. I tutaj każda zmiana w procesie produkcji powoduje też to, że my musimy podchodzić w odpowiedni sposób do podkręcania i ustalania tych limitów, które są bezpieczne, czy w codziennym użytkowaniu, czy już w ekstremalnych zabawach. Producent zawsze robi też to samo. Produkuje dany kawałek krzemu i on dopiero jest badany, w jakich mniej więcej parametrach on najlepiej pracuje. I też można zauważyć różnicę pomiędzy poszczególnymi steppingami. Czyli mamy tą samą architekturę teoretycznie na papierze, ale jakieś zmiany w samym systemie produkcji danego kawałka krzemu potrafią spowodować to, że on już pracuje zupełnie inaczej. Fizycznie on jest mniej więcej taki sam, ma teoretycznie tak, taki sam projekt, ale już sposób, w jaki pracuje, jest inny.
Czy do każdych zawodów przygotowujesz inną strategię, czy raczej korzystasz ze sprawdzonych sposobów?
Raczej miałem jedną obraną strategię, żeby mieć wybadany sprzęt na tyle, na ile mogłem zrobić to w bezpieczny sposób, a już podczas samych zawodów starać się tworzyć wyniki krok po kroku, czyli w Mieć odniesienie, jaki jest poziom bazowy, od którego mogę wyjść i potem go powoli zwiększać, bo miałem raz sytuację na zawodach, gdzie poprzez małe problemy ze sprzętem próbowałem w szybkim czasie powtórzyć wynik, który miałem wcześniej opanowany w domu i to spowodowało, że nie miałem żadnego niższego wyniku już na samych zawodach. No i niestety spaliłem sprzęt i skończyło się na dalszym miejscu, a to było drugie zawody moje w życiu.
A jak dużo wcześniej dostajecie od organizatorów komponenty, na których będziecie e, pracować podczas takich zawodów i możecie się z nimi zaznajomić, możecie wyczuć, wybadać, jak to wygląda?
To różnie wyglądało. Czasami to było tak, że dostawaliśmy dane komponenty miesiąc przed danymi zawodami, czasami dostawaliśmy na miejscu lub też częściowo się przygotowywaliśmy na własnym sprzęcie. To już wszystko zależało od konwencji, jaką przyjął producent.
Na koncie masz sporo ogromnych sukcesów na arenie międzynarodowej. Powiedz mi, czy któryś z nich znaczy dla Ciebie więcej, czy raczej starasz się je traktować wszystkie równoważnie?
No oczywiście nie, nie wszystkie zawody były równe, niektóre się odbywały w określonych e, sytuacjach czasowych czy życiowych, niektóre polegały na tym, że dostawałem łatwiejszy sprzęt do obsługi, czasami dostawałem gorsze komponenty, które spra- sprawiały więcej problemów i wszystko zależało od tego, jak bardzo mocno musiałem się postarać, żeby osiągnąć dany rezultat lub jak bardzo przygotowany jechałem na dane zawody. Z mojego punktu widzenia chyba Mistrzostwo Europy było takim najbardziej znaczącym sukcesem z mojej strony, z tego względu, że wygrałem tylko i wyłącznie przez to, że miałem świadomość jednej modyfikacji karty graficznej, której nikt inny nie wykonał i nie wiedział, że problem z kartą graficzną, które, który pojawiał się u każdego zawodnika, tylko u mnie nie występował, z tego względu, że miałem modyfikację, która mi pomagała w tym.
Mhm.
I nawet obecność jednego z le- najlepszych elektroników spośród over, overclockerów kiedykolwiek brała udział w zawodach, czyli Hipro z Grecji. On jest naprawdę porządnym człowiekiem, jeśli chodzi o poziom wiedzy elektronicznej i nawet w jego mniemaniu to, co ja wykonałem, nie powinno działać, bo on to wytestował i generalnie przez połowę zawodów ja byłem posądzany o to, że ja oszukuję, bo była tak duża różnica w poziomie wyników pomiędzy tym, co ja mogłem uzyskać, a co uzyskiwali inni, nie? Przez to, że wygadałem się, co było powodem, żeby móc mnie dopuścić do, do wygranej, było to, że już na Mistrzostwach Świata mogłem zająć tylko drugie miejsce z tego względu, że wszyscy mieli dostęp do tej wiedzy i to już trochę inaczej wyglądało.
I to miało miejsce w dwa tysiące ósmym roku, tak?
Nie, to był dwa tysiące dziewiąty rok, kiedy już drugi rok z rzędu brałem udział w międzynarodowych zawodach.
Mhm. A powiedz mi, ryba, na przestrzeni czasu, które zawody były dla Ciebie najbardziej problematycznym doświadczeniem?
Myślę, że to były zawody M S I Master Overclocking Arena z dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie w eliminacjach europejskich nie udało nam się zakwalifikować do światowych finałów. Jechało tylko pierwszych pięć drużyn, a my zajęliśmy szóste, czyli pierwsi przegrani, najgorsze uczucie. A następnie, kiedy był e, turniej eliminacyjny z dzikimi kartami na stronie Futuremarka. Niektóre osoby nieczysto grały po to, żebym ja nie mógł się dostać. To było tak bardzo mocno ewidentnie robione i później to zostało wyjaśnione i dzięki temu miałem jednak możliwość pojechać na światowe finały i wspominam te zawody bardzo, bardzo pozytywnie.
A jakie masz najmilsze wspomnienie właśnie z tych zawodów w Tajwanie?
Chyba cała otoczka tych zawodów, czyli ogólnie presja, ściganie się z ludźmi, których znasz z całego świata i po prostu to był turniej, gdzie miałem sporo komplikacji ze sprzętem podczas już samych zawodów, ale poziom wyników, które tworzyliśmy i ta walka do samego końca, kto stworzy najlepszy wynik w trzy D Marku, powodowało to, że ta cała otoczka najlepiej na mnie wpływała podczas tych zawodów, bo to wiadomo, jest presja z czasem, duża adrenalina i jednak te emocje się udzielają.
Mhm. A oprócz tych twoich niemiłych doświadczeń ze zawodami, gdzie niektórzy zawodnicy nie grali czysto, czy wasza społeczność overclockerów poza zawodami trzyma się razem, czy wymieniacie się jakimiś wskazówkami w wolnym czasie?
Tak, raczej czołówka overclockerów konkuruje ze sobą na co dzień, ale też mamy miejsca typu różnego rodzaju fora czy, czy portale internetowe o charakterze międzynarodowym i tam się staramy trzymać kontakt. No oczywiście w obecnych czasach różnego rodzaju komunikatory, także z samym kontaktem nie ma problemu, przyjaźnie też występują. Raczej jesteśmy mili dla siebie, mało kiedy trzymamy sekrety tak na dłużej dla siebie, tylko po prostu dzielimy się tą wiedzą i rozprzestrzeniamy.
Mhm.
To też jest taka gdzieś nasza rola, tak, że po prostu my jesteśmy pomocni dla, dla ludzi, tak żeby czerpali wiedzę z naszego doświadczenia, bo to jest naprawdę masa godzin poświęcona na testy i przygotowanie czegokolwiek pod takie zawody, czy, czy ogólnie podnoszenie poziomu wyników podczas overclockingu.
Jeśli chodzi o x-kom, powiedz mi, na jakim stanowisku pracujesz i dlaczego osoba z tak bogatym doświadczeniem zdecydowała się na pracę właśnie tutaj?
Pracuję na stanowisku inżyniera desktopów i moim głównym zajęciem jest dbanie o line-up naszych zestawów komputerowych, żeby je rozwijać pod względem wydajności, stabilności, kompatybilności, żeby produkt, który wyjeżdża od nas do klienta, był jak najwyższej jakości i żebyśmy byli zadowoleni z niego. A dlaczego zdecydowałem się na pracę w firmie x-kom? Pojawiła się taka możliwość. Zostałem poproszony na rozmowę i mogłem przedstawić swoje pomysły, swoją ideę i ogólnie wizję, jak widzę dział I T, czy ogólnie nowych technologii, jeśli chodzi o, o rynek, tego jak ludzie korzystają z, z komputerów. I ogólnie to było kiedyś też moje takie marzenie na, na samym początku kariery overclockera, żeby pracować w, jakiej, w jakiejś firmie typu Intel, A M D, Asus i po prostu być overclockerem w firmie i tworzyć te produkty od podstaw. Wielu moich znajomych pracuje czy to w Stanach, czy w Tajwanie, już w głównych kwaterach danych, danych firm i pracują, żeby tworzyć te produkty od podstaw, żeby były coraz lepsze.
Jak Twoje umiejętności przełożyły się na pracę w x-kom i czym wyróżniają się desktopy, które wychodzą spod Twojej ręki?
Przede wszystkim dbamy o zadowolenie klienta, czyli staramy się dostarczyć dla niego jak najwydajniejszy produkt o jak najwyższej jakości z odpowiednim podziałem produktów na cenę, tak żeby dostarczyć odpowiedniej wydajności procesor z kartą graficzną, a nie żeby jeden komponent odbiegał dość znacznie od drugiego i klient tak naprawdę nie mógł wykorzystać w pełni potencjału sprzętu, który kupił. I moje umiejętności głównie przekładają się na to, żebyśmy dobierali poprzez szczegółowe testy jak najlepsze komponenty do naszych desktopów i ogólnie dbali o każdy aspekt całego produktu, który dostarczamy do klienta.
To by było na tyle. Dzięki wielkie, Marcin, za Twój czas.
Dzięki.